Kraśnicki rynek ożył kulturalnie, przynajmniej na jeden wieczór. A to za sprawą młodzieży z Kuźni Młodych, która zorganizowała koncert kraśnickiej grupy A B S. W planach jest organizacja imprez cyklicznych, które z pewnością pomogą w kulturalnej reaktywacji starej dzielnicy miasta.
W Starym Kraśniku nie dzieje się dużo rzeczy, jak każdy zauważył, więc nasza Kuźnia Młodych wpadła na pomysł, żeby z soboty albo jakieś inne dni tygodnia zaczęły się dziać jakieś różne eventy, jakieś koncerty, wystawy. Na razie zorganizowaliśmy ten jeden koncert, no i mam nadzieję, że będzie więcej.
W sobotę szesnastego lipca na rynku zebrało się około dwustu osób. Frekwencja przerosła wszelkie oczekiwania. Na scenie prezentował się zespół A B S, czyli Absolutny Brak Szczęścia.
Jest to zespół kraśnicki, młody. Mam nadzieję, że rozwinie się nam bardziej i że będzie coraz częściej grał te koncerty. Zaczęli u nas, są zdolni, mają swoje utwory, zaprezentowali kilka coverów. No i mam nadzieję, że to się jakoś im bardzo ładnie potoczy w przyszłości. I mam nadzieję, że jeszcze nie raz dla nas zagrają, dla kraśnickiej publiczności.
Organizacją tego wydarzenia zajęła się młodzież. Z pewnością była to niełatwa sprawa, ale przyniosła wiele doświadczeń, z których będą mogli korzystać w przyszłości.
Zaczęliśmy od skierowania prośby o udostępnienie nam rynku od burmistrza miasta. Zorganizowaliśmy zespół, znaleźliśmy ich, wydrukowaliśmy plakaty, zro- zrobiliśmy własnoręcznie scenę kuźnia, szukaliśmy sponsorów i jakoś to się zaczęło wszystko kręcić.
Myślę, że jest to szansa dla nas zdobyć nowe doświadczenie przy organizacji tego typu właśnie wydarzeń, ale oczywiście też dla innych, dla osób, którzy biorą udział, którzy grają na scenie, mogą się pokazać, mogą wyjść tak naprawdę z cienia i pokazać ludziom coś fajnego, że mają talent, że robią to, co lubią, że umieją to robić.
A takich zespołów i młodych twórców w Kraśniku jest z pewnością bardzo dużo. Nie wszyscy jednak mają szansę zaprezentować się szerszej publiczności. A taka impreza byłaby ku temu znakomitą okazją.
Czy według Ciebie, czy w Kraśniku jest y, dużo zespołów y, niszowych, takich można powiedzieć?
Myślę, że jest dużo, ale po prostu nie mają szansy się pokazać, ponieważ nie mają takich, nie wiem, perspektyw, nie mają ludzi, którzy by im w tym pomogli. I właśnie dlatego wydaje mi się, że zrobiliśmy taki koncert, żeby pokazać tych ludzi, którzy nie mają szansy.
Młodzi ludzie są pełni zapału i zapowiadają już następne koncerty, ale nie tylko. Być może już niedługo na kraśnickim rynku będziemy mogli oglądać wystawy bądź spektakle.
Mamy nadzieję, że sponsorzy, których szukamy, którzy, ludzie, którzy chcą nam pomóc, będą nam mogli pomóc, będą chcieli i tych koncertów, jakichś tam wydarzeń będzie więcej, bo jest zainteresowanie, ludzie chętnie przyszli, impreza osiągnęła sukces w, naszy, w naszym mniemaniu.
Organizacja takiej imprezy wymaga dużo sił i zapału, ale również przychylnych ludzi.
Wsparli nas W tym koncercie burmistrz miasta Kraśnik, pan Mirosław Włodarczyk, radny miasta Kraśnik, pan Paweł Świderski i on nam najbardziej pomógł, bo jest tak jakby naszym opiekunem. Wsparł nas pan poseł na Sejm Wojciech Wilk, Bar Underground, hurtownia Jo-, Aneks, Jolka i mam nadzieję, że tych sponsorów będzie więcej, że zdobędziemy jakieś fundusze na kolejne koncerty.
Świetny pomysł, świetna organizacja, świetny koncert. Gratulujemy. I mamy nadzieję, że takie imprezy będą cykliczne, a nasz rynek stanie się teraz naprawdę kulturalny.
Czy to życie ma jakiś swój cel?